Witam serdecznie. Tu Aga Cieślak i słowa mają moc, słowa czytane. Był jakiś plan, była jakaś książka do przeczytania, ale zadałam sobie pytanie, co jest na dziś. Co jest na dziś, żeby, żeby wam przeczytać, żeby było nam lepiej, żeby trochę podnieść tą energię, energię silnych przemian i transformacji, która nam w tym momencie towarzyszy. I przyszły trzy pytania. Odkryj swoją wewnętrzną siłę. Don Miguel Ruiz oraz Barbara Emrys, wydawnictwo Galaktyka. Więc jak przyszły i oczywiście same się otworzyły na określonej stronie, to czytam. Bez pytań. Trzy pytania. Odkryj wewnętrzną siłę. Zadaj sobie pytanie, co jest prawdziwe. Dziewięć. Druga perła. Co jest prawdziwe? Dowiesz się, kiedy pogodzisz się z tym, co nie jest prawdziwe. Gdy tylko nauczymy się weryfikować swoje opowieści, zyskamy rozeznanie, kim nie jesteśmy. Pojąwszy to, uświadomimy sobie prawdę. Przyzwyczaiłeś się wi- widzieć siebie jako produkt życia, a może nawet jako ofiarę okoliczności. Przekierowując swoją uwagę, możesz spojrzeć na rzeczy z innej perspektywy. Ty jesteś mistrzem, twórcą niniejszego dzieła. Ty jesteś energią samą w sobie. Zadając pytanie, co jest rzeczywiste, weryfikujemy wiedzę, którą, jak nam się wydaje, posiadamy. Nic nie jest dokładnie takie, jak sobie wyobrażamy. A więc powtórzę. Pomyśl o mózgu jako o lustrze. Jeśli wyciągniesz rękę do przedmiotu widzianego w lustrze, dotkniesz tylko szkła, nie tej rzeczy, którą ono odbija. Do stworzenia obrazu rzeczywistości umysł posługuje się informacją otrzymaną z mózgu. Myśl jest tylko odbiciem. Gdybyśmy próbowali fizycznie dotknąć myśli, nie zdołalibyśmy. Patrzymy na szkło lustra, aby mieć pojęcie o tym, jak wyglądamy, jak wyglądają nasze ciała. Z pozoru widzimy dokładne odbicie, jednak mamy do czynienia z jakimś stopniem zniekształcenia. Umysł odbija prawdę na swój własny, szczególny sposób. Patrzy poprzez filtr znanych mu idei i poglądów. Widzi to, czego nauczono go się spodziewać. W większym lub mniejszym stopniu wszyscy widzimy spaczone odbicie prawdy. Dlaczego to takie ważne?
Dlatego, że jak odkryliśmy wcześniej, identyfikujemy się z umysłem. Nikt z nas nie wątpi, że jest głównym bohaterem w rzeczywistości naszego umysłu. Strach pomyśleć, co by się stało, gdyby odbicie zyskało samoświadomość. Prawdopodobnie doszłoby do olbrzymich perturbacji. A co by było, gdybyś zdał sobie sprawę, że nigdy nie należało cię identyfikować z twoimi myślami i przekonaniami i nawet z tym kimś, kogo nazywasz ja? Chyba niełatwo to sobie wyobrazić i chyba nie wydaje się to zabawne. Możliwe, że rozmowy o umyśle, lustrach i odbiciach są dla ciebie zbyt niepokojące. To dobry znak. To znaczy, że właśnie zaczynasz kwestionować swoje dotychczasowe przekonania. Oczywiście możesz temu zaprzeczyć, ale możesz też rozpoznać proces i czerpać z tego korzyści. Jeśli przyznasz, że twój umysł jest lustrzanym odbiciem tego, co rzeczywiste i to niezbyt dokładnym, dostrzeżesz, że twoja interpretacja rzeczywistości jest tylko jedną z wielu. Jedną z ponad siedmiu miliardów osobistych interpretacji. Teraz możesz przeprowadzić eksperyment. Umieść to, co ci mówi odbicie w rozsądnej perspektywie i zwróć swoją uwagę ku zmysłom. Wkrótce zaczniesz zauważać zmiany w samopoczuciu twego ciała, w tym, jak się czuje fizycznie i psychicznie. Czy te uczucia wypełzają z pamięci? Czy reagują na bieżącą narrację? Na to, co sobie mówisz i dlaczego? Kiedy nie myślisz, twoje ciało odzyskuje wolność odczuwania bez pochodzących od ciebie zakłóceń. Wyreguluje emocjonalne nastroje we własnym zakresie. Będzie w stanie powiedzieć ci, kiedy fizycznie coś się dzieje. I ty to dostrzeżesz. Będziesz umiał zmodyfikować swoje nawykowe reakcje, takie jak złość, oburzenie i strach. Emocje dadzą ci pewien sygnał. To jest to, do czego służą. Żadna emocja nie może być uzależniająca, trwała, ani nie może przyprawiać cię o chorobę. Wyobraź to sobie, a stanie się. Wyobraź sobie, że znajdywanie równowagi emocjonalnej stanie się automatyczne. Wyobraź sobie stałe kontrolowanie i sprawdzanie swoich myśli bez względu na to, co się dzieje wokół ciebie. Brzmi trochę śmiesznie, ale właśnie kiedy nie myślisz za dużo, najbardziej zbliżasz się do odpowiedzi na pytanie, co jest rzeczywiste.
Przez postrzeganie bez roztrząsania znacznie prędzej dostrzeżesz, co nie jest prawdziwe i nigdy nie było. W czystej percepcji nie chodzi o to, co sobie wmawiasz, ani o to, co wmawiają ci inni. Przestań myśleć, a znów będziesz mógł obserwować, słuchać i czuć. Prawda w sposób oczywisty objawia się we wszystkim, co widzisz i czujesz. Pobądź w bezruchu choćby przez chwilę. Czy słyszysz głos istoty zwanej ja, opisującej właśnie ten moment? Może tłumaczy ci to, co teraz właśnie czytasz, a może planuje, co będzie robić, kiedy przestaniesz. Może ucieka od siebie i skupia się na innych. Co ona zrobiła, co on powiedział. Może raduje się rozmowami, które się nigdy nie odbyły i raczej nigdy nie odbędą. Twoje myśli podążają za tokiem opowieści, częstokroć od początku, przez środek, po zakończenie. W tej historii pojawiają się znajome postacie. Większość z nich, jak ci się wydaje, dobrze znasz. Twoją rzeczywistość zaludniają inne osoby. I nie tyle prawdziwi ludzie, ile to, co jak sądzisz o nich wiesz. Istnieją ludzie, istnieją wydarzenia, ale twoje pojęcie o nich jest zbiorem twoich snów. My wszyscy śnimy swoją rzeczywistość. Na jawie nasze sny są przeważnie oparte na rzeczywistych wydarzeniach, ale każdy interpretuje te wydarzenia po swojemu. Słyszymy i widzimy zgodnie z właściwymi dla nas wierzeniami i założeniami. Jak już stwierdziliśmy, każdy wierzy swojemu własnemu prezydentowi, bez względu na to, co on czy ona mówi. Ponadto wszyscy przestrzegamy praw obowiązujących w naszej osobistej rzeczywistości. Uśpieni wciąż śnimy, ale reguły są już inne, jeśli w ogóle są jakiekolwiek. Prawo ciążenia może w naszych snach nie obowiązywać. Prawa fizyki są ignorowane, a zasady logiki nie grają żadnej roli. Nasze sny na jawie przestrzegają praw fizycznych, społecznych i obywatelskich. Tymczasem sny szczęśliwie je ignorują. W każdym razie stale śnimy. Rozróżniamy i klasyfikujemy wrażenia chwil, gdziekolwiek jesteśmy i cokolwiek robimy. Chwila jest rzeczywista, ale my opowiadamy naszą własną historię na jej temat.
To wspaniała magia ludzkiego umysłu, umiejętność przeobrażania rzeczywistych rzeczy w symbole i wrażenia. Nie wolno jednak zapominać, że ciało odpowiada emocjonalnie na tę naszą wyjątkową magię. Sen na jawie można udoskonalić, tak samo jak można odmienić bieg nocnego śnienia. Zanim zapadniemy w sen, możemy zakodować sobie, że obudzimy się w trakcie nawracającego koszmaru. Możemy zostawić sobie wskazówki, żeby się ocknąć albo stawić czoła groźnym postaciom z nocnego horroru. To samo odnosi się do życia na jawie. Wystarczy przypomnieć sobie, że to tylko sen, nawet wtedy, kiedy wykonujemy zwyczajne, codzienne czynności. Inni ludzie też śnią, a ich rzeczywistość opiera się na tym, co uważają za prawdę. Nie ma to nic wspólnego z nami, chyba że zgodzimy się, że ma. Każdy ma moc, aby skierować swoją rzeczywistość w inną stronę. Każdy ma szansę odmienić swoje przesłanie. Wytworzyliśmy ideę samego siebie poprzez słuchanie opinii najbliższych. Oni przedstawili nam wersję tego, kim jesteśmy. Nie możemy zmienić sposobu, w jaki postrzegają nas inni i wcale nie warto próbować. Możemy za to się zmierzyć ze swoim własnym snem. W każdej chwili możemy tak zmodyfikować odbicie, żeby lepiej odzwierciedlało prawdę. Możemy skończyć z założeniem, że wszystko wiemy lepiej i zacząć zadawać pytania. Przestańmy się upierać, że mamy rację. Nie jest oznaką słabości ulec pragnieniu wiedzy. Powinniśmy nawet kwestionować swoją wiedzę. Możemy zlekceważyć nasze wiadomości i w większym stopniu zaufać życiu. Zmieńmy oblicze własnego ja. Akceptując pogląd o istnieniu energii, wyzbędziemy się swoich małych obsesji. Spójrzmy dalej, poza własne niepokoje i cieszmy się bezkresnym krajobrazem. Każdy z nas jest czystą energią, schwytaną w sen materii. Zakładamy, że wiemy, kim jesteśmy. Zakładamy, że potrafimy rozpoznać rzeczywistość. Wierzymy, że wszystkie nasze założenia są prawdziwe, aż zaczniemy w nie wątpić. To pierwszy krok na drodze ku odpowiedzi, co jest rzeczywiste. Nasze poczucie rzeczywistości zaczyna się chwiać, kiedy kwestionujemy wszystko, co wierzymy. dziesięć. Życie w szponach tyranii.
Istnieje tylko jedna prawda. Energia. Energia jest siłą, która tworzy i podtrzymuje wszechświat. Mamy dla niej różne określenia. Życie, prawda, zamysł, miłość. Wszystkie odnoszą się do tego samego. Energia jest życiem. Materia jest kopią życia. To kopia prawdy. Umysł jest odbiciem owej prawdy i podobnie jak obraz, o którym wspominaliśmy, dostarcza wielu wskazówek co do mistrza. Nasze odczuwanie rzeczywistości stale się zmienia, to też brakuje nam stabilnego gruntu pod stopami. Rzeczywistość nie jest tym, co sobie wyobrażamy w danym momencie, że jest. Nie jest też tym, czym wydawała się pięć minut temu. Będzie czymś zupełnie innym za minutę, licząc od teraz i za godzinę, i nie przestanie się zmieniać. Lubimy myśleć, że jest stała i niezachwiana. Podobałoby się nam, gdyby nasze wrażenie rzeczywistości było jednakie z wrażeniem każdego innego człowieka. Lubimy poczucie bezpieczeństwa, które daje nam przekonanie, że świat jest taki, jak myślimy. Ale wrażenia się też zmieniają, nieprawdaż? Wszystko się chwieje, przeobraża, czy to zauważamy, czy nie. Główny bohater również nieustannie się przeistacza. Zaczęło się to już wtedy, kiedy byliśmy niemowlakami, uczącymi się mówić, a potem myśleć. Myślenie jest aktem mówienia do samego siebie. Naśladujemy inne postacie, mówiąc to, co one mówiąc i myśląc to, co one, do czasu, aż poczujemy się na tyle pewni siebie, by zacząć snuć nasz własny sen. Ja, które wyobraziliśmy sobie po raz pierwszy, nie było tym samym ja, które chodziło do przedszkola, ucząc się współistnienia z innymi ja. Ja nie jest tym, czym stało się potem, ani tym, w co zamieniło się na studiach albo kiedy po raz pierwszy wstąpiliśmy w związek małżeński. Ja, które teraz jest rodzicem, z trudem przypomina sobie ja z czasu, kiedy było stanu wolnego. Osoba, którą naszym zdaniem jesteśmy, zmieniła się z biegiem lat. W miarę tego, jak zbierała doświadczenia i przetwarzała pozyskiwane informacje. Postępowała egoistycznie albo szlachetnie. Bywała lekkomyślna lub bardzo odpowiedzialna. Bywała niesolidnym opiekunem własnego fizycznego ciała albo okazywała mu ogromne przywiązanie. Cechy naszego ja są zmienne. A kiedy zmienia się ja, zmienia się też wyobrażenie rzeczywistości.
Każdy człowiek postrzega rzeczywistość trochę inaczej, albo nawet całkiem inaczej niż inni. Rzeczywistość zmienia się wraz ze zmianą okoliczności. Rzeczywistość zależy od tego, gdzie siedzimy, stoimy, chodzimy. Wystarczy zrobić jeden krok w dowolnym kierunku, aby nasz punkt widzenia świata natychmiast się zmienił. I dostrzeżemy rzeczy, które przedtem były całkowicie niewidoczne. Kiedy się położymy albo wejdziemy szczebel czy dwa po drabinie, zmienimy swoją perspektywę i sposób postrzegania rzeczy. Kiedy jedziemy rowerem lub prowadzimy samochód, sceny i obrazy suną koło nas z różną prędkością. To, co nazywamy rzeczywistością, znacznie bardziej przypomina film akcji. Zmieńmy kraj, język, kulturę, a nasze poczucie rzeczywistości dozna szoku. Nic nie pachnie tak samo, ani nie brzmi tak samo. Nikt nie mówi tak jak my. Nasze najdrobniejsze nawet zwyczaje i przyzwyczajenia się rozsypują. Ludzie wszędzie starają się zabezpieczyć sobie pożywienie i schronienie, ale każdy to robi po swojemu. Wychowują dzieci i troszczą się o rodzinę według określonych zasad. Jednak zasady zmieniają się wraz z otoczeniem. Krajobraz rzeczywistości nieustannie ewoluuje. Gdy tylko to sobie uzmysłowimy, zaczniemy się przebudzać i staniemy się uważniejsi. Z naszej normalnej percepcji możesz, może nas wytrącić jakieś traumatyczne przeżycie i świat nagle już nie jest taki sam. A niewykluczone, że już nigdy nie będzie taki sam. Wypadek samochodowy, strata bliskiej osoby sprawia, iż życie wydaje się groźne i nieprzewidywalne. W kryzysowych sytuacjach umysł przerywa swoją narrację i nie wie, jak poskładać wszystko od nowa. Czas to zwalnia, to przyspiesza, staje się nieistotny. Dlaczego ta tragedia tak właśnie na nas wpływa? Dlatego, że kreuje zmiany, które wydają się zbyt wielkie do zaakceptowania przez umysł. Umysł stara się, by umieścić stare ja w kontekście nowej rzeczywistości. Dla umysłu, który nie nauczył się być przyjacielem i sprzymierzeńcem swojego ciała, walka taka zazwyczaj kończy się porażką. Nasze serca zostały złamane, a życie nas zawiodło. Umysł jest sprzymierzeńcem wtedy, kiedy potrafi przystosować się do gwałtownych zmian, bez względu na to, czy są one tragiczne, czy też radosne. W naszej egzystencji zawarte są wydarzenia i wszelkie możliwości. Każde doświadczenie jest nierozerwalną częścią życia, wraz z akceptacją wszystkich emocji. Nie musimy odgrywać ról ani okazywać naszych uczuć dla dramatycznego efektu.
Nie musimy podążać za programem naszego umysłu i reagować na zdarzenia tak, jak nas tego nauczono. Nie musimy przestrzegać starych praw. W każdym czasie i w każdej sytuacji możemy przeżywać zdarzenia z perspektywy samego życia. Prawem życia, można rzec, jest tworzenie. I nie zaprzestawanie tworzenia ani przez chwilę. Transformacja jest najważniejszą cechą życia. Życie nie ma żadnego ja. Nigdy nie czuje się prześladowane i nigdy nie rzuca oskarżeń. W nieskończoności nie ma sędziego. Życie nie wydaje wyroków. Z punktu widzenia życia nie ma zbrodni ani kary. Są tylko przemiany. Energia ulega transformacji, ale nigdy się nie zatrzymuje. Jest wszędzie, jest nieskończona i jest wieczna. Wiemy o tym, ale nie znamy siebie jako energii. Postrzegamy siebie jako coś odseparowanego od niej, w konsekwencji oddzielonego od prawdy. Żyjemy w świecie zasad i rzadko próbujemy zerknąć poza ten świat. Owe zasady tracą znaczenie, kiedy śpimy, ale gdy tylko umysł się obudzi, od razu wskakują na swoje miejsce niemal natychmiast. Jest taka chwila, zanim otworzymy oczy, kiedy nie bardzo wiemy, gdzie się znajdujemy ani kim jesteśmy. Ten moment szybko przemija, ponieważ nauczyliśmy się rekonstruować siebie automatycznie. Robiliśmy to tyle razy, że nawet już nie zauważamy tego procesu. Otwieramy oczy i przypominamy sobie, jestem w domu albo wciąż jestem w hotelu, hmm, chyba w Denver. Nie dzisiaj poniedziałek, więc jestem w Dayton. Ustaliwszy, gdzie jesteśmy, składamy w całość drobniutkie detale tego, kim jesteśmy. A tych drobiażdżków jest bardzo, bardzo dużo. W tym przypadku proces przebiega automatycznie i praktycznie niezauważalnie. Wspominamy, kim byliśmy, kiedy szliśmy spać, przewijamy taśmę, aby mieć pewność. Przypominamy sobie, czym się martwiliśmy, kiedy kładliśmy się do łóżka minionej nocy. I od razu zaczynamy się martwić na nowo. Przypominamy sobie, w jakiej rzeczywistości żyjemy i puszczamy sobie od nowa swój film, swój sen. Gdybyśmy zwolnili tempo przesuwania klatek, nasza taśma upodobo- upodobniłaby się do czytania bajki dziecku i pewnie brzmiałaby na przykład tak. A potem przypomniał sobie, że ma na imię Timney, który zasnął pod wierzbą po tym, jak uciekł z domu na skraju doliny zwanej.
Składamy naszą osobistą opowieść w ułamku sekundy. Puszczamy na pokład wszystkie emocje, oto ja jest gotowe, aby zmierzyć się z nowym dniem. Jeśli nasze poczucie rzeczywistości nie przeszło ostatnio jakichś potężnych wstrząsów, dość szybko osiadamy w znajomym wzorcu myśli i zachowań. Oczywiście owe wzorce zostały narzucone przez prawo. Nasze prawo. Jak małe dziecko spodziewające się nagany w szkole, niemal codziennie budzimy się z niejasnym poczuciem winy. Prawdopodobnie coś namieszaliśmy i marzymy tylko o tym, by nas nie przyłapano. Mamy nadzieję, że nie zdemaskują nas jako kłamców i udawaczy. Mamy nadzieję, że nikt nie będzie nas osądzał ani dementował naszej opinii, po czym wychodzimy z domu uzbrojeni w swoje najlepsze opowiastki. A jednak pomimo licznych środków obronnych nie unikniemy konfliktów. Prawie na pewno zderzymy się z innymi poglądami, obrazimy czyjeś uczucia. Najlepsi z nas przy lada okazji przyjmują postawę obronną czy wręcz agresywną. Nawet najbardziej zrównoważona osoba daje się czasem sprowokować. Nawet najbardziej godny uznania prezydent zachowuje się niekiedy głupio. Nierzadko marnie kierujemy naszym światem, rozczarowując siebie i osoby, o które się troszczymy. Od czasu do czasu nieumyślnie wszczynamy wojny. Dopóty, dopóki wojna trwa w naszych własnych głowach, nasze związki z innymi będą szwankować. Póki nie poradzimy sobie ze sobą, nasze relacje z innymi ludźmi będą frustrujące. Nasza osobista, wewnętrzna tyrania przeradza się w tyranię ogólną, publiczną. Wkrótce członkowie rodziny zaczynają ze sobą walczyć, przyjaciele zawodzą, a cała społeczność popada w konflikt. Każdy chce mieć rację, wszyscy wrzeszczą, a nikt nie słucha. Słuchanie jest sprawą najistotniejszą. Musimy w pierwszej kolejności wysłuchać siebie. Ważne, abyśmy się nauczyli szczególnie języka umysłu. Nawet milcząc potrafimy rzucać słowa, które oskarżają lub demoralizują ciało. Słowa, których nauczył się dawno, dawno temu. Co za idiota, mówimy do siebie, ależ ze mnie kretyn, jestem taki beznadziejny, skończony głupek. Czy my tego słuchamy? Brak szacunku jest ewidentny i wpływa na sposób, w jaki zwracają się do nas inni. Zacznijmy słuchać, a zdołamy zmienić styl naszej komunikacji z samym sobą.
Także i tę relację możemy oprzeć na szacunku. Gdzie jest owo przywiązanie, które normalnie okazywalibyśmy przyjacielowi, dziecku, ulubionemu zwierzakowi? Tu oczywiście, ale nigdy nie nauczyliśmy się traktować swojego własnego ciała równie dobrze jak ukochanego, ukochanego psa czy kota. Tylko od nas zależy, czy powiemy sobie coś innego w rodzaju: głowa do góry, jesteś wspaniały, tylko teraz trochę zmęczony. Wypowiedziawszy jakąś obelgę, można przecież zdobyć się na przeprosiny i powiedzieć ciału, że żałujemy tego, co powiedzieliśmy. Można nawet pośmiać się z siebie z sympatią. Wcale nie jest tak trudno nauczyć się języka szacunku. Wykażmy odrobinę cierpliwości wobec własnych błędów. Człowieku, naprawdę cię kocham, powiedzmy sobie na głos. Aleś mnie rozśmieszył, głuptasie. Oto odpowiednia reakcja na zwyczajny błąd. Jeżeli postępujemy fair wobec siebie, to tak samo osądzimy świat. Jeżeli uczciwie poprowadzimy swój wewnętrzny dialog, zbudujemy zaufanie pomiędzy umysłem a ciałem. Najważniejszy związek, jaki tylko istnieje. Jak pewnie zaczynasz dostrzegać, rządzimy sobą zupełnie tego nie zauważając. Jednakże ciało zauważa i odpowiada na naszą tyranię tak samo, jak zareagowałoby na przemoc fizyczną. Toksyczne myśli zwalcza tak, jak zwalczałoby wirusy. Ciało stawia czoło inwazji, lecz częstokroć przegrywa, nawet jeżeli tego nie widzimy. Samo osądzanie to napad i samo potępianie też. To atak na ciało, aby gardzić sobą, aby się martwić, prześladować. Najbardziej zdumiewającą rzeczą dotyczącą ciała jest to, że potrafi sobie samodzielnie poradzić z większością nadużyć. Rany się goją, połamane kości zrastają, choroby są zwalczane i pokonywane. Kiedy nasza planeta zmienia temperaturę, uruchamia regulacje chemiczne i dzięki temu się stabilizuje. Nasze ciała postępują podobnie. Niestety, jeżeli przewinienia wobec ciała zdarzają się stale oraz są ignorowane przez długi czas, zniszczenia mogą się okazać nieodwracalne. To, jak się do siebie odnosimy, uderza w nas fizycznie. Dlatego musimy działać inaczej. Każdy powinien być zwiastunem pokoju, a nie tyranem. Chcemy być świadomymi strażnikami wolności ludzkiego ciała, które zamieszkujemy.
Dziś jesteśmy dorośli, a rodzice i rodzeństwo nie powinni dłużej sterować naszym życiem. Wielu z nas zostało rodzicami lub nawet dziadkami. Sami odpowiadamy za swoje akcje i reakcje. Jesteśmy sprawnymi lider- liderami działającymi według własnego prawa. Dlaczego więc upieramy się, by prowadzić wewnętrzne wojny? Dlaczego budujemy dla siebie więzienia i zmuszamy nasze ciała, aby w nich żyły? Dlaczego upieramy się, aby inni ludzie cierpieli razem z nami? Kiedy czujemy się źle traktowani, oddajemy ciosy. A gdy nasze pojęcia o rzeczywistości są zbyt surowe, czujemy się jak w pułapce i oczywiście chcielibyśmy uciec jak najdalej. Naturalne, że pragniemy zaznać prawdziwej wolności. Co więc nas powstrzymuje? Pięknie dziękuję. To wszystko z tej książki na dziś. Trzy pytania. Odkryj wewnętrzną siłę. Don Miguel Ruiz, autor bestsellera Cztery umowy. Wspaniałego dnia, moi drodzy. Zapraszam na kolejne odcinki czytanych, zapraszam na kolejne odcinki podcastu Słowa mają moc i serdecznie zapraszam na moją stronę w w w kropka aga cieślak kropka p l. Do usłyszenia. Trzymajcie się.